Tak jest, widzowie, mamy prawie tysiąc sub, brakuje nam tylko jedną dziesiątą suba, tak jak widzicie, dlatego kliknij tego suba, żebym miał te tysiąc i zapraszam do oglądania filmu.
Jestem biały Sigma, nie to co czarni.
Co ty pierdoli? Nie wiem, jak chcesz, to, to przyci... Ja pierdolę.
Dobra.
Ja Manhunta chcę nagrywać.
A, widziałem to, jaki lamus jebany.
Ja Manhunta chcę... Nie, dobra. Jeszcze pięć minut.
Ja mówiłem, że się wywali za zero.
Ale pytał cię ktoś o zdanie? Co ty robisz za ten?
Widzicie to.
Ty, ty nie możesz za bazy wyłazić.
Rozbicie to. Rozbicie to.
Piwniczak, proszę się
Wiesz, tu mam fajną
No sorry, ale...
wycofać.
Ale muszę powiększyć, żeby mógł, żeby móc dalej budować. Bo już mi się skończył limit budowania tutaj.
Dzięki za diamenty, nara, do niewidzenia.
I...
E, no nie, właśnie to, to, to ma pokazywać, jaki ja dobry jestem.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Już!
Panowie, nie ma beda jak coś, nie ma beda. Wygrywamy to!
Dobra.
Tak szybko.
Tyku.
Jazda!
Czekpat odwalił!
Aha, bo wy żeś...
Lecimy w niego!
No jeszcze łuk, pewnie! Pewnie, przyjacielu! Co jest nie tak? Pomocy!
No tam jest, no ty debilu jebany, co ty robisz?
Co ja mam na ogonie?
Ej, no co ty robisz?
Pomocy, pomocy, dawać, dawać! Ja pierdolę!
Kurwa, nie! Woda!
Lecimy go!
Yeah. A, bo ja zostałem wyeliminowany.
Ty! Okej, już.
No to nice.
A.
Jaki noob.
Dobra. Biały yy, D trzy S S V. Czy ciebie coś boli, że ty robisz jakąś fortecę?
Co? Mm, nie.
Ja też robię fortecę, zobacz sobie, zobacz sobie.
No nie, no topię się, ginę, bo się topię. X D.
Utop się challenge.
No dobra.
Można, można już lecieć,
Lecimy!
A jo, gdzie?
można już lecieć.
Ja, jo, jo. Ja nie mam
On ma...
Dawaj,
koloru.
Nie...
ten niebieski.
Morska... Morski.
Jezu!
Morski, morski.
Nie, u morskiego morski nie ma go, w sensie on ma tano. Gdzie on jest? A, tu jest.
On jest chyba...
Zniszczyliście mu woda?
Co to jest za jakiś ten?
Mam go, mam go.
Co ja mam na plecach?
To Stefan!
<laughs> Ale to się nie da tak, tak? Bo wy się stakujecie jakoś porąbanie.
Co za scam?
No nie, nie, obu- nie obudowywujecie łóżka.
Oj, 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 zebrałem generator, przepraszam, przepraszam.
No i trudno, ale jesteś dzieckiem... Y... Złe, miałem te...
Uuu,
Oj, oj,
Ale ja jestem...
kiedy będzie...
czekam.
Jo! L.
Ja sobie...
My, my już gramy?
Oj,
Dawajcie,
Nie, jeszcze
pierwszego.
ej, dawajcie Elkę, piszcie, żeby go dobić.
nie... Widzicie, jak oni mnie nie lubią, widzicie, jak ja się dla was poświęcam. Weź, zostaw suba i łapkę. A jak nie, to cię znajdę. Tego to tutaj nie przeżyję za bardzo, bo jakaś zgraja się na mnie rzuci.
A rzuci, rzuci. Na twoje łóżko tu już szczególnie.
Aha.
Ja mam go w ogóle obok, to jest najlepsze.
No bo ty zawsze jesteś obok mnie.
No ja też mam obok. szesnaście żelaza, bloki dziesięć żelaza, miecz
Kolega se musi rozpisać tutaj wszystko.
Trzy, dwa, jeden. Kupujemy.
Lecimy!
No dobre to, nie? Mogę coś chce.
Cztery, narzędzia.
Nie no, do mnie od razu poleciał.
No kogoś muszę zabić na początku, wiesz?
Nie wydruję.
Ja się trzęsę, ja się w tej chwili autentycznie trzęsę. Dobra,
Chodź, jest tam.
Nie ma łóżka, nie
drugi.
Yeah.
ma...
Dobra, jest.
A, bo...
Ej, macie złoto jakieś dać, bo seta nie mam.
O, ale...
Biały, dasz mi złoto trochę?
Bo on będzie teraz do mnie.
O Jezus Maria, ja autentycznie trzęsę się.
Ej, czekaj, jeszcze się zrespy, dobra.
Chodź, chodź tu, chodź.
Dawaj go, da...
Gin, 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 gin.
A, perłę.
Nie.
Dawajcie w bazie z każdy!
Perłę, perłę.
Tylko mu, tylko mu perłę zabrałem.
O nie, bedni co.
Kto fireballa rzucił w beda?
Tylko mu perłę zabrałem.
Kto mi pomógł?
Nie.
Co to jest za jakiś bombard stulecia? <laughs> Co to jest? Nie no, ja...
Okej.
Piwniczak! Piwniczak, ty gnoj!
Dajesz, radzi sobie.
Ej,
O ty, co jest? Nie.
Ale ty robię!
ej, mo, ej może...
Synu!
Dawaj go, dawaj go!
Kurwa!
Łap go, łap go!
No jak było bez diamentowych rzeczy, co to jest?
Łap go! Nie!
L, L,
Zabrałeś.
Ej, Gravis!
L, L.
Było bez diamentowych rzeczy mówione.
Zabrałeś mi go.
Co?
Kult grzybów.
Kup sobie fireballa i do niego
Pierdolę, kurwa.
Naszym zadaniem
leć od razu.
Właśnie chcę!
jest
No
A,
skakanie.
nie!
zginął! L, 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 L.
Co to jest?
O,
Widzicie, przez co ja muszę przechodzić. No zostaw tego suba!
wiem, co zaraz się dzieje. Hashtag N M
O Jezu, chyba twoje urządzenie elektroniczne się psuje. Na szczęście wiem, jak można to naprawić, żebyś dalej mógł oglądać moje świetne filmy. Musisz zejść w tam dół i kliknąć przycisk subskrybuj. Dzięki wielkie i możesz już oglądać, bo cię zamęczę na śmierć. Jest obsydian!
Kamiennym.
O cholera, ty. Ej, dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
Zrobiłem prośbę.
No.
No jaki wy jesteście głupi!
<laughs>
Serio?
Serio!
Nie kupiłem tego obsa.
Ej, złoty, spójrz na czerwonych bazę.
Nie można zbierać temu.
Patrz, na czerwonych. No nie, no śmie...
No, co?
Aha.
O, znam ten trik.
No na czerwonych, ty jesteś za tobą to było.
No przecież patrzyłem na czerwonych.
A. No chyba, że tak. To jest koło mnie.
Tylko masz
A.
Uśmieszek. O Jezus Maria.
A ty może Gerby.
Nie, ja się popłaczę, na serio.
<laughs>
Dobra, panowie, co, co sądzicie o Edgarze? Według mnie
Tylko masz ten poszedł.
Jest zjebem, jest zjebem.
Kurde.
No to prawda.
E, Mam go na dwudziestej siódmej randze i na złocie trójce.
nienawidzę tego.
No siebie coś boli chyba.
Bije ktoś się w domu?
Ej, ej!
Ja mam na Mortizie dwudziestym
Dziurko, co ty kurwa tutaj robisz?
Diamenty podwalam kolegom. Ja
Dobra.
Ja te...
Zagadeczka.
<laughs>
Wywal się!
To jest, to jest.
Wywal się!
To dobrze jednak, tak?
Żartowałem.
To dobrze jednak.
Jestem inteligentny.
To tu jest.
Jest u mnie.
Tylko ale...
Uśmieszek!
Aha.
Elo.
Skocz przez okno.
Ej, ej.
Jaki zielony.
Fajnie, dobra, tak
Tu jesteś.
Jak kurwa.
nie.
Tak, w ogóle teraz montuję. Ale czy wy widzicie, ile tu jest dzieci? Jednego zabiłem i jeszcze jeden przychodzi. Ja mam się z tym bawić. No weźcie, zostawcie suba za poświęcenie czy coś. Proszę. Dobra, ostatnia runda.
Jaki noob, jaki noob.
Ostatnia runda.
Miejsce.
Ej, ej.
Gravis.
Wywal się. Wyjeb się. Wyjeb się.
Dzięki, kolego, więc dzięki. Co ty tu robisz, uśmieszek?
Ja mur chiński.
I ty dosłownie brzmisz tak samo jak on, zachowujesz się tak samo jak on.
No bo to jest mój dobry kolega.
Gdzie go kupiłeś? To może w tym samym kupili.
<laughs> Gdzie go kupiłem? A no tak, zapomniałem, że uśmieszek jest czarny.
No.
Co to jest?
Elo.
Dobra.
Nice. Nice.
Nie ma tej wody.
Idziemy. Idziemy rozwalić. Idziemy rozwalić.
Nie, nie możecie. Zabraniam wam.
A, m- a my nie zabrali.
Co to jest?
To to jest, to jest nie okej?
Co to jest? Ej, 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 ej.
Co się dzieje?
Ja, jaki on jest?
No nie, no jednej H P!
Jaki on jest?
Ej, dobra, rozdupię coś, rozdupię coś. Jaki ty kurwa jesteś chłopie?
Dawaj. Dobrze.
Za to, że wam dam czas na obudowanie swojego beda.
Serio już?
Kurwa.